Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Arthane, a to jest gra Hex Shards of Fate. A jest ona w fazie beta i jest to karcianka. Okej, zagramy sobie tutoriala, jako że jest to mój pierwszy kontakt z tą grą i mam nadzieję, że damy sobie w nim jakoś radę. Oj, chyba będę musiał zmienić położenie kamerki, ale to już zmieniam. Już zmieniam, trochę wyżej ją muszę przesunąć, ale mimo wszystko, ok, już powinno być wszystko w porządku. Dobrze. Cześć, witamy w tutorialu Hex, ok. No jest pojedynkiem, który zagrywamy karty w celu pokonania siebie nawzajem. Jestem Leon Flint, a w tej walce będę twoim czempionem. Wielce rad cię poznać. Witaj, Leonie Flincie. A teraz będę ci służył radą w twojej pierwszej walce. Aby tego nie komplikować, zagrasz talią, którą dla ciebie stworzyłem. Okej, to jest nasz przeciwnik, nekromanta Gocok. No i musimy jego punkty życia zbić do zera, jak to w każdej karciance zazwyczaj bywa. A tu mamy punkty życia nasze. Tu mamy talię z kartami. 7 kart oczywiście w ręce. Okej. Talia zawiera 60 kart i ta liczba pokazuje, ile nam ich zostało. A tu mamy, ile mamy kart w ręce i ile kart w ręce ma przeciwnik. No okej. Prawym przyciskiem myszy. Za pomocą kart zasobów możesz przywołać jednostki i wykonywać akcje. Okej. I tu mamy Smoczą Straż. Jednostka człowiek. 2 ataku, 2 obrony. Okej, jednostki walczą dla ciebie. Rzućmy na okiem na tę kartę. Musimy mieć 3 zasoby. Ta smocza straż należy do ludzi. Większość jednostek posiada właściwości, które ukazują, do którego rodzaju dana karta zależy. No tu mamy atak, obronę, próg karty. Aha, czyli coś ciekawego, nie wiem. Okej, lecimy. Każdą partię zaczynasz zagrywając zasób do zasoby, bo zasoby zaopatrują cię w wymaganą do walki siłę. Okej, mamy kliknąć na odłamek rubinu. Te liczby reprezentują moje zasoby. Mam jeden zasób. Okej, super. Liczba po lewej pokazuje, ile zasobów masz do dyspozycji w tym ruchu. No a po prawej mamy ogólnie. Ta liczba to ładunki twojego czempiona. Czyli ładunki to są jakieś specjalne umiejętności, które możemy używać przez naszego czempiona. I tu mamy próg rubinu.
Próg rubinu zwiększyliśmy o 1. Większość kart może zagrać dopiero po osiągnięciu odpowiedniego progu danego koloru. Ok, czyli tu mamy Smocza Straż ma 1, więc prawdopodobnie możemy tego użyć. Wymaga do zagrania 3 zasoby. Ojejku, to jeszcze nie zagramy jej. No dobrze, no dobrze. Zakończyć swój ruch, dobra. Zagrał odłamek krwi. Możemy zagrać jeden zasób. Uuu, zagrał nam jednostkę. Co tu mamy? Nekrotyk. 1-1. Ta jednostka to mroczny wędrowiec. Jej zagranie kosztuje 1 zasób. Parametry jej ataku i obrony to 1. Okej, w porządku. Potwierdź. Dobrze. Przeciwnik zagrywa. Punkt zasobów. 0 na 1. Okej. Dobrze, rozumiem. Wszystko rozumiem. Aha, czyli nie mogą atakować, w którym zostały wprowadzone do gry. Czyli tak jak w większości karcianek, tak? Dobrze. Zacznijmy nasz ruch. Mamy kolejną smoczą straż. Dobrze. Mamy dwa zasoby. Wow, nie możemy jeszcze zagrać nic. Teraz nas pieprznie ten mroczny wędrowiec. Tak. Zagrał odłamek krwi. Dobrze, to wiemy wszystko. Atakuje mrocznym wędrowcem. Jak funkcjonują ataki? Dobrze, rozumiem wszystko. Ustal blokujących. Pomiń, dobra. Dostaliśmy jeden punkt obrażeń. Następny mroczny wędrowiec. O, teraz ma trzech. No dobrze. No dobrze, ja wszystko rozumiem. Ma trzech wędrowców. Dobra, zagrajmy odłamek rubinu. I teraz możemy zagrać Smoczą Straż. Dobrze. 0 zasobów. Do następnej fazy. Zagraliśmy tą naszą Smoczą Straż i zobaczymy, co to będzie. Wyczerpane jednostki będą gotowe do walki dopiero na początku następnego ruchu. Już nie jest wyczerpany. Dobrze, rozumiem. Rozumiem wszystko. Znowu mroczny wędrowiec. Czterech przeciwko... O, zaatakujecie teraz wszystkimi trzema mrocznymi wędrowcami. Smoczą straż, która może cię obronić. Okej, jak się blokuje?
Kliknij na smoczą straż. Aha. Dobrze. Kliknij na blok. Dobrze. A, czyli tak otrzymałem 2 punkty obrażeń. No, a niestety zblokowałem tylko jedną kartę. Da się blokować widocznie jedną. No, nie jest to zbyt fajne, jak dla mnie, ale myślę, że damy radę. Okej. Mroczny wędrowiec posiada tylko jeden punkt życia, zginął zatem od 2 punktów obrażeń, które zadała mu smocza straż. I przeniesiony na cmentarz. Dobrze. Ataki dwóch mrocznych nie zostały zablokowane. Okej, wszystko rozumiemy. Okej, wszystko rozumiem. Maksymalnej wartości, czyli obecnie do 3. A, i leczymy się za każdą rundę. Dobrze. Zerknijmy na tą kartę. Spalenie. Okej, szybka akcja. Kliknijmy spalenie. I zaatakujmy tego wędrowca. Spoko. Dla mnie bomba. Okej. A, do fazy ataku. No dobra. Smocza straż. Atak. Pewnie. Czemu nie? O, nie mogą zablokować, bo są wyczerpani. Tak, czyli jak są położeni bokiem, to są wyczerpani, a jak są pionowo, to mogą atakować i mogą wykonywać różne akcje. Dobrze, dobrze, wszystko rozumiem. Twoja niezblokowana smocza straż zadaje przeciwnikowi 2 punkty obrażeń. Wow, tak dużo, no tak serio to pewnie nie. Kliknij na odłamek rubinu, by go zagrać. Spoko. I zagramy sobie jeszcze jedną smoczą straż. Dobrze. I lecimy dalej. <clears throat> Dwoma smoczymi wędrowcami. Okej. Jednego. Dobra, dobra. Damy radę. Blokuj, pedale. Tylko jeden punkt obrażeń mi zadasz, matole. Okej, uzdrawia się. Został wysłany na cmentarz. Jeden punkt obrażeń. Wszystko rozumiem. Wszystko doskonale rozumiem. Uła. Rubinowa zaklinaczka płomieni. Co nam dajesz? Inspirowanie. Jak tylko do gry wkracza znajdująca się pod twoim dowództwem jednostka, której koszty odpowiadają kosztom tej jednostki lub je przewyższają, otrzymują +1 ataku i 0 obrony.
Dobrze. Jestem za. A, zagrajmy sobie odłamek rubinu, zagrajmy sobie Smoczą Straż, która już dostała buffa. Dobrze. Super. Aha, co to jest? Jednostka twojego wyboru otrzymuje plus 3 do ataku. Pięknie. Okej, akceptuj. Damn, 5 ataku i 3 ataku. Wow. Super. Po prostu jaram się, nie? Ty, ty. Aha, wy jesteście wyczerpani, nie możecie zaatakować. Atak. Pięknie. Ty. 7 punktów obrażeń. Dobrze, dobrze, dobrze. Super. Już prawie kończymy. A jest 10 minut nagrania. No długi ten tutorial, szczerze mówiąc. Jakby tak wszystkiego nie gadali z powrotem. Co? Mroczny wędrowiec zostałby prawdopodobnie zablokowany i tym samym zabity przez twoją smoczą straż. Przeciwnik postanowił zatem poczekać na lepszą okazję. Czym ty jesteś? Wewnętrzny konflikt. Co ty dajesz? Jednostka twojego wyboru otrzymuje nie może ani atakować, ani blokować. Bang! <clears throat> Nie mogę zagrać tej karty. Gdyż albowiem... Okej. Okej, i atakujemy tymi trzema smoczymi strażami. Myślę, że to da radę. I zostanie mu tak to jeden punkt obrażeń, chociaż prawdopodobnie zablokuje nas tą... O, dokładnie. No i straciliśmy naszego gościa, który miał 5 obrażeń, ale tak samo zginęły tamte obie jednostki przeciwnika. Z sępem zombie, okej. Zostały odesłane na cmentarz, spoko. 2 punkty obrażeń. Dobrze. Nie jest źle. Dalej do fazy. Aha, odłamek rubinu. Dobrze. 6. Kliknij dalej. Spoko. Dajemy radę.
Podczas swojego ruchu jednostkę pozostał mu jednak jeszcze 3 punkty zasobów. Czyżby miał jakiś podstępny plan? Dobra. Co ty dajesz? Hebanowej wieży. Egzekutor. Mogę go zobaczyć? Mogę podejrzeć. O, i mamy odłamek diamentu. Więc możemy go zagrać i wtedy możemy zrobić zewnętrzny konflikt. Wewnętrzny konflikt, by ją zagrać. Okej. Akceptuj. Dobrze, jest zblokowany. I do fazy ataku. Wysyłamy wszystkie 3 jednostki za 7. O, asa w rękawie. Co to miał? Nie jest artefaktem. Okej. Czyli zaatakował nam jednego, a my jeszcze atakujemy za 2. Wow. Spoko. 4 punkty obrażeń. Okej, przeciwników wykonuj ruch. Strasznie długi ten samouczek. Tam słyszycie, ktoś już się denerwuje, bo prawdopodobnie się spóźnia, ale to tam. Nie może atakować, bo ma wewnętrzny konflikt. Skorumpowane zaświaty. Zresetuj maksymalnie 3 jednostki twojego wyboru na cmentarzu. Zamień je w zombie, a następnie wprowadź... Ojeju. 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 On chce wprowadzić 3 zombie. Ohoho, porobiony jestem. Dobrze, co to mamy? Pegaz podniebnych klifów. 2 punkty życia. Super. Tylko latające jednostki są w stanie ją zablokować. Nasz Pegaz może zatem po prostu przeciąć nad szpetnymi głowami zombie. Okej. Czyli jednostka latająca, jak w każdej karciance. W każdej karciance, no jednostka latająca nie może być zablokowana przez jednostki zwykłe. Zablokuje każdy twój atak swoimi jednostkami zombie. Lepiej poczekać do następnego ruchu, bo wtedy będziesz mógł zagrać Pegaza podniebnych klifów. Dobra. <clears throat> Pięknie. Pierwsza faza główna. No atakuj mnie. Dobra. Blok. Dobra, moja smocza straż oczywiście zginie. Gdyż... O, aura diamentu. Jednostka twojego wyboru otrzymuje +2 i +2 oraz wytrwałość. Oznacza to, że po ataku jednostka nie jest wyczerpana. Pięknie. Tak, czyli ja chcę tego użyć na Pegazie. Bo Pegaz... Ha! Dzień dobry. Dzień dobry. Nie będzie w stanie mnie zablokować. Tym samym wygrywamy tą grę. Pięknie. Zwycięstwo.
<sighs> Ej, ładne zwycięstwo. Ładnie mi się, podoba mi się ta animacja. Kontynuuj. Okej, tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Jak widzicie, jest to karcianka. Jeżeli chcecie więcej odcinków, zapraszam do komentowania. I trzymajcie się ciepło. Na razie, czołem.